Dziś pokażę Wam kolejne ciekawe ustawienie na moim efekcie Darazm. Jest to delay z reverbem. To jest takie ustawienie, które w sumie słyszycie często i tak na filmikach, bo po prostu w nagraniach używam go jako reverb. Gram na czystym wzmacniaczu, jest to profil obecnie na Tonexie, który zrobiłem sobie tutaj z własnego setupu. No i jako że to jest całkiem czyste brzmienie, to często używam właśnie dwóch efektów, które są zazwyczaj włączone cały czas. I jest to właśnie Darazm i mój overdrive, który robi za taki przyjemny preamp. Zobaczcie teraz, jak brzmi z samym overdrive'em. Więc brzmienie po prostu troszeczkę stało się pełniejsze. No i teraz dodajmy jeszcze Darazma. I tutaj bardzo ważne są ustawienia. Reverb daje mniej więcej na połowę, feedback blisko tej grafiki tutaj gwiazdki i tak samo delay tak jakby miał się stykać z tą tutaj chmurką, więc jakby bardzo krótki czas delaya, dosyć spory feedback, no i ten reverb też, żeby miał taki ogonek. Mix tutaj do smaku zaraz e, sobie pokręcimy tym i zobaczycie, jak to będzie brzmiało.